Zaraz będzie misja wejścia na dach. E, już wam pokażę, o co chodzi. W sumie dwa zadania. Ciekawe, czy to z kamery będzie widać. Pierwsze sprawdzę kominy, które restaurowałem rok temu, jak się trzymią. A drugie, na pierwszych rzędach górnych widać takie dziwne czarne plamki. I oto sprawdzę, co to jest. Tak więc idziemy. Punkt widokowy jest niezły. Fajnie widać trening Olimpii Pławniowice. Jezioro. Ciekawe, czy jeszcze ludzi widać. No nie, z aparatem komórkowym to nie za bardzo, chociaż tam ktoś chodzi. Wracając do paneli, no przetarłem je. Są też takie białe kropki, ale dlatego, że ta fotowoltaika mi się wyłącza i niestety nie działa to tak, jakby to miało, to aż tak się tym nie przejmujemy. A komin, który sam se w tamtym roku reparowałem, jakbyście widzieli, to naprawdę tragicznie wyglądało. No to nie jest źle. Kurczę, tu takie pęknięcia. Zobaczymy po następnej zimie, czy coś nie będzie tu się działo, czy jeszcze bardziej to zabezpieczę. A jeśli by ktoś nie wiedział, znajdujemy się w Pławniowicach, wioski, która leży pomiędzy Gliwicami a Strzelcami Opolskimi. Na zachód tam mamy Opole, Wrocław, do, na, do góry jest Częstochowa, a na prawo Gliwice, Katowice, Zabrze, te wszystkie większe aglomeracje. Tam mamy A cztery, z daleka widać. No i taka wioska, kiedyś tu było siedemset ileś mieszkańców, chyba teraz nadal tyle jest. Piękne jezioro, dużo się dzieje. Jeszcze tam jest taki park i zamek, tylko go nie widać, ale w sumie widać chyba szczyt wieży. Tak, za lasami jest szczyt wieży. I tak to się tu prezentuje. Life on the village. O, a ciekawe, kto dostrzeże. Kurczę, gołym okiem widzę, jak się obracają, ale jak patrzę na komórkę, to ich nie dostrzegam. Za Toszkiem są takie farma wiatraków, jak w Holandii. Ale za słaby sprzęt, żeby wam to za bardzo pokazać. Drugi komin mamy zabezpieczony, bo jest już nieaktywny. Jeśli ktoś by się pytał, po co ten jest aktywny, bo mamy kominek. I takie pytanie, kto z Was ma fotowoltaikę, czy chodzi Wam to dobrze, bo ja ponoć jestem najdalej od transformatora i niestety mam z tym problemy. W tamtym roku albo w tym roku bym sobie wszystko już ułożył, ale wyszło jak wyszło, trzeba dalej kombinować, bo tej fotowoltaiki dość sporo przywaliłem, pompa ciepła, powinno to wszystko super działać, ale niestety nie wszystkie plany nam wychodzą.